dwadzieścia jeden minut po północy jeden z pracowników Valve, Yoshi, zdjął jakiekolwiek ograniczenia związane z ich najnowszą grą. I teraz można o niej spokojnie rozmawiać. I jest to Deadlock. Gra Valve, pierwsza gra Valve, która wyszła od czasów Half-Life Alyxa, stoi na Source dwa i wygląda ładnie. Naprawdę ładnie to wygląda. Ale zanim zapytacie, czym jest Deadlock, ja wam szybko odpowiem. Jest to połączenie moby, takiej Doty albo League of Legends, z trzecioosobowym shooterem na styl Garden Warfare. W każdym teamie jest po sześciu graczy i każdy z tych sześciu graczy jest wysyłany na jedną z czterech linii. Na jednej linii możesz być solo, na jednej linii możesz być z kolegą, ale nic nie stoi ci na przeszkodzie, żeby ją dowolnie zmienić. No, ewentualnie przeciwnik ci stoi na drodze, bo będzie ci pchać linię. Przed jakąkolwiek walką z przeciwnikiem należy sobie podfarmić, pozabijać te śmieszne stworki świeczkowe, które dają nam expa i pieniądze jednocześnie, bo to właściwie w tej grze jedna ta sama rzecz. Im wyższy poziom, tym mamy więcej punktów umiejętności do rozdysponowania. Możemy je ulepszać i ulepszać. Jeżeli odpowiednio przepchamy linię, czyli będziemy na okrągło zabijać te świeczkowe stwory, będziemy mogli dorwać się do Guardiana, czyli tak naprawdę do wieży, która zadaje nam damage, jeżeli podejdziemy zbyt blisko, więc należy podchodzić z świeczkostwami. Jeżeli uda nam się tą wieżę przepchać, to możemy iść dalej i dotrzeć do Walkera, czyli takiej mocniejszej wieży, która jeszcze może cię dodatkowo zestunować. A jeżeli jego też zniszczymy, spotkamy dwóch Guardianów, a po dwóch Guardianach spotkamy Patrona, którego też będziemy musieli nastukać poprzez najpierw niszczenie generatorów jego tarczy, a potem Obie, potem zniszczenie go i dobicie jego słabszej formy, które zapewni nam wygraną. Zabijając przeciwników, świeczkostworki albo wieże, będziemy mogli kupić ulepszenia w sklepie, które są dość fajnie rozbudowane i podzielone na trzy kategorie: Weapon, Vitality oraz Spirit. W Weapon znajdują się wszystkie ulepszenia związane z bronią palną, której używamy. Weapons odpowiada za ulepszanie broni, którą dzierżymy i przeładowujemy na okrągło. Vitality odpowiada za naszą przeżywalność, a Spirit odpowiada za obrażenia, które zadajemy umiejętnościami. Im więcej mamy ulepszeń z danego typu, tym większe bonusy nam je da. Ale to też zależy od tieru ulepszeń, jakie mamy, bo są cztery. Aktualnie w tej grze mamy dwadzieścia jeden postaci.
Z czego jedna została dodana jakiś tydzień lub dwa temu. Niebieski diabeł, robocik z laserkiem śmierci, korek analny, talon na kurwę i balon, edgy baba z karabinkami, bardzo przystojny barman, jebany goblin, kanadyjski Flintstone z bronią kriogeniczną, baba wampir, dupek, inżynier T F dwa ale baba, My Beloved, Mo and Krill, lewa lampa zamiast głowy, biedny student, który nie może sobie pozwolić na mieszkanie w Polsce, więc mieszka w swojej walizce, nowe wcielenie Tesli, Shiv, glut z bronią na gluta, członek Straży Marszałkowskiej, typiara, co lubi grać w pokera oraz japońska gałgannica. Gra jest nadal w zamkniętej alfie, ale możliwe, że niedługo zostanie ona otwarta. Nie znamy jeszcze daty premiery, ale mogę powiedzieć, iż to będzie na pewno konkurencja dla takiego Valoranta, która już tu i teraz jest znacznie kurna lepsza. Movement jest przyjemnie source'owy, nie to co w tym ścierwie od Riotu, ale w sumie trochę nie dziwota. Pierwsze robi to samo Valve, po drugie Valorant jest nastawiony na celność broni. Jeżeli chcecie wypróbować Deadlocka, możecie się zapytać znajomego, który go posiada, aby wam wysłał zaproszenie. Jeżeli wam wyślę zaproszenie, będziecie musieli sobie poczekać jeden, maksymalnie dwa dni i sprawdzać co jakiś czas powiadomienie na Steamie. Bardzo możliwe, że zaproszenie przyjdzie do was w godzinach nocnych. Osobiście zaczynam rozumieć, dlaczego nikt nie pracuje nad T F-em od paru lat, ale nadal to boli. Dzisiaj, czyli w piątek, koło siedemnastej osiemnastej planuję zrobić streama z Deadlocka. Będzie dwa dni streamowania, let's fucking go! Polecam wam wpaść. Naprawdę przyjemna gierka. Ale póki co, do usłyszenia i cześć.